Grecja wprowadziła teraz nowe zasady obowiązujące dla kamperów. Słuchajcie, nie można nocować praktycznie nigdzie na dziko, nie wolno się zatrzymywać w centrach miast i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to wygląda w praktyce? Słuchajcie, od ponad miesiąca jesteśmy na Krecie, cały czas śpimy tak naprawdę na dzikich miejscówkach, cały czas zatrzymujemy się, gdzie popadnie. Spaliśmy już w kilkunastu miejscach, teraz jesteśmy w okolicach Chanii na Krecie i prawda jest taka, że nikogo to nie interesuje. Z ciekawości zapytałem takiego troszeczkę wyżej postawionego policjanta w Chanii, jak oni się na to zapatrują. Powiedział mi, że rzeczywiście są wprowadzone jakieś przepisy, natomiast nikt za bardzo nie zwraca na to uwagi, bo oni jednak chcą tutaj mieć turystów. Nie wiem, jak to wygląda na kontynencie i na innych wyspach, ale na Krecie na razie jest tak, jak było do tej pory, czyli prawo sobie, a policja sobie. Także nie przejmujcie się niczym i bierzcie kampery i śmiało przyjeżdżajcie na Kretę.